Cześć, witajcie na moim kanale. Same piękne wiadomości, proszę Państwa. Pierwsza z nich jest taka, że dzisiaj moja żona zabrała korę. I mogłem sobie głośniej posłuchać muzyki w samochodzie, czego byliście świadkami. Druga jest taka, że uaktywniła się kolejna rodzina, która, mam nadzieję, będzie miała zapał na dłużej, to znaczy rodzina Bartosza, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Całą rodzinę, łącznie z tym nowym potomkiem, który jeszcze nie wyszedł, bo zastanawia się, czy warto na ten świat wychodzić, ale na pewno wyjdzie niebawem. Kolejna dobra sprawa to jest taka, że szukam wykonawcy do torby Outrider, więc jeżeli ktoś amatorsko coś szyje z materiału, to bardzo zapraszam serdecznie do kontaktu. Kontakt w opisie filmu. Kolejna fajna sprawa, że udało mi się ostatnio kilka rzeczy wyhaczyć na aukcjach internetowych, między innymi patelnię, którą dzisiaj będę wypalał. Pokazywałem chłopakom, drugą kupił Sylwuś patelnię. Mam nadzieję, że mu się spodoba i że będzie mu służyła długo. A zaraz Wam pokażę jaka. No i co? I dzisiaj będę ją wypalał, bo podobno do środy tylko ma być taka piękna pogoda. A nie wiem, czy da się opisać piękno pogody akurat w tym momencie. Ale naprawdę wierzcie mi, że poza tym, że jest cholernie ślisko, bo jest trochę mokro, dlatego, że była rano mgła cały czas, a ja wybrałem się po obiedzie do lasu, to jest naprawdę przemile, przecudownie, przepięknie i w ogóle zachęcam Was, że jeżeli ktoś może sobie wziąć jeszcze wolny dzień, to w tygodniu na pewno będzie mniej ludzi i zdecydowanie będziecie mogli jeszcze nazbierać grzybków, czego też doświadczyliście na moim kanale. Przedwczoraj zebrałem całkiem sporo grzybów. Także jeszcze do środy, jeszcze do środy, moi drodzy. Popatrzcie, jak pięknie. Jak pięknie jest wszystko oświetlone. No cudownie, po prostu złota, złota polska jesień. Nie ma chyba piękniejszej pory w górach niż jesień. Kto nie widział moich patelni, bo jestem miłośnikiem patelni, to w tym momencie zapraszam, zobaczcie. Pierwsza to będzie patelnia szwedzka kuta, typowo żeliwna. Dwie kolejne to są właśnie patelnie cygańskie. Jedna ma trzydzieści lat i ma, no nie trzydzieści, dwadzieścia osiem. I ma e, dwadzieścia sześć centymetrów średnicy. Druga ma dwadzieścia cztery centymetry średnicy i ma około dziesięć lat. Zobaczcie sobie.
Słuchajcie, nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile ten mały plecak potrafi pomieścić. W ogóle jak ktoś by chciał Jakari, plecak Savotta, e, z dwoma organizerami bocznymi, przy czym organizery są Ospreya, na mole oczywiście, to zgłaszajcie się, sprzedam, do, oddam w dobrych pieniądzach. Nie wziąłem, kurde, stojaka do telefonu, więc będę musiał kręcić z ręki. Dzisiaj będziemy wypalać, tak jak Wam mówiłem, udało mi się kupić pewne rzeczy tanio. Stabilotherm, taka patelnia. Kupiłem ją na aukcji na naszym portalu internetowym za tyle. Tak, siedemdziesiąt złotych z dostawą, dlatego że patelnia niby ma tu uszczerbek. Jest to oryginalny szwedzki Stabilotherm. Made in Sweden. Tutaj jest logo. Jest to patelnia, której, do której można włożyć kijek i ma składany uchwyt. siedemdziesiąt złotych. Dużo czy mało? To jest dwadzieścia jeden centymetrów średnica. Dół ma średnicę osiemnaście centymetrów. Zobaczcie sobie, za ile jest polska cygańska patelnia. Też na Allegro. O procesie wypalania patelni Wam opowiem. Dzisiaj będziemy wypalać w dwudziestopierwszowieczny sposób. Kupiłem takie kartusze, chcę sprawdzić, ile to wytrzyma. Tu mam tą przekładkę taką, czy jak to się tam nazywa. Jako że nie jest za ciepło, to kartusz sobie włożę do kartonu, żeby mu troszkę było cieplej. Tutaj mam swoją kuchenkę. Dość stabilna jest, dlatego wybrałem tę właśnie kuchenkę. No i rozgrzewamy patelnię, a zaraz Wam opowiem, patelnia niech się rozgrzewa, a ja Wam opowiem o samym procesie. Dlaczego tak, a nie inaczej. Wszystkie moje patelnie były używane na żywym ogniu. Ta największa nie była. Jest to prezent od teściowej, którą dostałem na urodziny. I była używana tylko w domu.
Ta, to, tę patelnię w tym momencie nagrzewam. Pierwsze, zanim się nagrzeje tę patelnię, trzeba ją umyć. Czyli jak kupicie nową patelnię, to trzeba ją umyć detergentem i e, ściereczką. Natomiast sam proces nagrzewania będzie trwał około pół godziny. Jak widać, patelnia nagrzewa się równomiernie, czyli jest prosto i tak dalej. Kolor jest jednolity, ona się ma rozgrzać prawie do czerwoności, co nie znaczy, że ja mam nie napić się herbaty. I nawet jeżeli jestem w dwudziestym pierwszym wieku, to używam kubka, który dostałem od Sylwka na urodziny w zeszłym roku. W ogóle Sylwek mówił, że w tym roku jakiś prezent dla mnie szykuje na urodziny, tylko że się Poczta Polska jak zwykle spóźniła. Dziady jedne. No i kucheneczka i zrobimy podgrzewanie z dwudziestego wieku. Kto jeszcze do Patryka nie pisał po set, Outrider, zachęcam. Tak, a teraz o samym procesie wypalania patelni. Słuchajcie, patelnię po co się wypala? Przede wszystkim po to, żeby się nie przywierało na nie jedzenie i po to, żeby patelnia ze stali węglowej, czy potrawy z patelni ze stali węglowej miały niepowtarzalny smak. Nie powinno się na niej robić potraw kwaśnych, ponieważ kwas rozpuszcza tą, ten piękny osad, który będziemy starali się zrobić, czyli rozpuszcza naturalny, tak naprawdę naturalną oksydę, którą, którą zaraz, zaraz zrobimy na tej patelni. Natomiast smak potraw z takiej patelni, wierzcie mi, jest genialny. No, te osoby, które żyły w latach osiemdziesiątych, tego nie muszę mówić, jak smakuje jajecznica na boczku na przykład, albo jak smakuje e, kaszanka z takiej patelni, albo kiełbasa z cebulką. Natomiast no, jeszcze lepiej smakuje oczywiście z patelni żeliwnej, bo ona jeszcze dłużej się nagrzewa, ale też długo trzyma i oddaje ciepło. Patelnia nagrzewa się już około dziesięć do dwunastu minut. Popatrzcie, co się dzieje, jakie ma kolory. Kartusz wytrzymuje na razie dobrze. Według producenta do czterdziestu pięciu minut. No właśnie chcę to sprawdzić, czy wytrzyma te czterdzieści pięć minut. Savotta. No, jestem bardzo zadowolony z plecaka. Natomiast jak naprawdę ktoś chce kupić ode mnie plecak Savotta Yakari S w dobrych pieniądzach, w bardzo dobrych pieniądzach, dokładnie ten plecak.
To piszcie, bo naprawdę warto. Plecak jest niezniszczalny, a dodam Wam jeszcze dwa ospreje po bokach brytyjskie w multicamie. Zapomniałbym, poza dwoma ładownicami bocznymi będzie jeszcze ładownica główna dopinana, e, którą ja nosiłem jako apteczkę, więc <clears throat> myślę, że warto. Cenę zaczynamy od pięćset pięćdziesiąt złotych za komplet, za trzy ładownice i A K R S. Około pół godzinie nagrzewania patelni ona musi zdecydowanie zmienić swój wyraz i swój kolor. Wlewamy olej i wlewamy go dość obficie i wypalamy ten olej na tej patelni. O, trzeba ustawić to równo, wypalić olej. Dlaczego robię to tutaj, a nie w domu? Bo po prostu samo, sam proces wypalania oleju śmierdzi, zwyczajnie śmierdzi. Dlatego nie chcę robić tego w domu. Ten olej musi się na patelni spalić. Po prostu spalić, żeby powstała powłoka. Niektórzy dają jeszcze e, obierki z ziemniaków, sól. Ja dawniej dawałem gruboziarnistą sól, ale nie przynosi to jakichś większych efektów. Natomiast e, wypalanie tak zwane po chińsku, czyli tak jak Chińczycy wypalają woki swoje, przynosi efekt, co ostatnio pokazał na swoim kanale Kwasior. Pozdrawiam Michała. No i właśnie w taki sam sposób jak Michał chce swoją patelnię ogniskową wypalić. No i teraz śmierdzi jak stare fryty i dlatego <laughs> tego nie robię w domu, ponieważ właśnie teraz spala się nam ten olej. Ja resztówkę oleju wylałem, a teraz spalam tę powłokę, która została, aby zahartować patelnię. Ja dodatkowo patelnię przetarłem jeszcze ręcznikiem. Niestety nie mam stojaka, ale zbiera to nadmiar tego tłuszczu, przez co szybciej się wypala i hartuje. Wlałem dodatkową ilość tłuszczu, którą rozprowadzę i jeszcze raz przetrę ręcznikiem i wypalę. Tak wypaloną patelnię odkładam do wystygnięcia. Jako że mamy dwudziesty pierwszy wiek i zdobycze techniki, takie a nie inne, to jeszcze dogrzejemy to z góry palnikiem.
Ponownie na ogień do wypalenia reszty tego oleju, która została. Czy jest coś lepszego niż herbata z sokiem malinowym i wypalanie patelni ze stali węglowej w niedzielne popołudnie? Chyba nie. Zwróćcie uwagę, jak nagrzała się kuchenka. Praktycznie patelnia musi być nagrzana do czerwoności, można powiedzieć. Ze słońca zrobiła nam się mgła, która idzie z dołu, jak w horrorach. Teraz brakuje tu jeszcze tylko wilkołaka i jakichś innych stworzeń leśnych. Jak patelnia wyschnie, bierzemy delikatnie oleju i nacieramy tę patelnię. Ja natarłem też dno patelni, a tak wygląda prawidłowo wypalona patelnia. Za moment powiem Wam o tym, jak dbać o patelnię ze stali węglowej. No to wracamy, bo robi się strasznie. Nie? Wy też się boicie, nie? Ja też. Zwłaszcza, że mam kawałek do samochodu. A tu mgła cały czas się podnosi. Z każdą chwilą bardziej tężeje. Dbać o patelnię ze stali węglowej. Słuchajcie, generalnie nie trzeba o nie jakoś specjalnie dbać. Trzeba pamiętać tylko tyle, żeby nie zostawiać na nich wody. I nie zaleca się, przynajmniej dawniej, w czasie, kiedy nie było tak dostępnych detergentów jak teraz, myło się je zwykłą wodą. Ja czasami tę patelnię, którą używam na ognisku najczęściej, po prostu odwracam do góry dnem, czyli tym, na czym smażę, i daję ją po prostu na, na ognisko. I chyba tyle. To wszystko na moim kanale. Zostańcie w duchu, nie bójcie się lasu. Zapraszam w Beskidy, a ja wam pokażę ostatnie podejście. Ostatnie podejście przede mną. I będę w samochodzie. Ale mgła nie kiepska, nie?